Wszystkim w kolejnym odcinku. Dzisiaj to nie jest vlog, tylko Q and A. Jedna osoba mi tyle napisała pytań, pytań, tyle odpowiedzi. I co, no i mówiła, że po prostu mam to nagrać i się cieszę, że chociaż ktoś. To naprawdę dla mnie sprawia przyjemność. Jest teraz godzina pierwsza trzydzieści sześć, trzynasta czterdzieści cztery raczej. I co, i nie będziemy przedłużać, tylko, tylko zaczynam. Akurat teraz leci samolot, więc się nie przejmujcie. Dobra. Zaczynam. Pierwsze pytanie. W jakim mieście y, mieszkasz? Ja już mówiłam y, w pierwszym odcinku, na samym początek, pięć, coś tam. I to, bo we wsi ja mieszkam. Nie mieszkam w mieście, tylko we wsi w Jurknowach. Sobie wpiszcie, tam na pewno będziecie coś wiedzieć. Drugie pytanie. Do jakiego kraju chciałabyś kiedyś pojechać? Bardzo, bardzo, bardzo chciała pojechać do Francji, bo tam, bo tam jest tak, tak jest tak fajnie, tam jest wieża Eiffla i ja bym chciała to bardzo z bliska zobaczyć. Trzecie pytanie. Jakie miasto w Polsce jest dla Ciebie najładniejsze? To jest dużo miejsc dla mnie najładniejszych, ale jak już bym miała tylko jedno wybrać, to to e, chyba by była w Polsce Kraków. Tak, Kraków. E, czwarte pytanie. Masz jakieś zwierzę? Jak tak, to nagraj my pet, tak? Czy coś takiego, jakoś tak? E, tak, mam cztery koty, pięć kotów i dwa, dwa duże psy. I postaram się nagrać z jednym może kotem, może nie wiem jeszcze. Piąte. E, nagrasz Ice Bucket Challenge? Czy jakoś tak to się wymawia, ja już nie wiem. Czy zrobię? Tak, zrobię to. No, teraz już jest lato, to to na pewno zrobię, no. Szóste, zrobisz jakiś challenge z kimś z twojego miasta? Nie miasta, tylko wsi. Tak, zrobię, na pewno zrobię. Na pewno w te wakacje zrobię water tag jakiś. Siódme. W przyszłości będziesz mieszkać w mieście czy we wsi? Ja już bym chciała mieszkać w mieście tak bardziej już, bo we wsi czasami nie ma sklepów, w mieście by było najlepiej. Tylko że już więcej samochodów, nie? Ósme. Od ilu lat zaczniesz się malować? E, ja mam jedenaście lat i się już maluję, ale nie, że to jest taki bardzo mocny makijaż, czy coś takiego. To jest bardzo lekki makijaż, tylko teraz mam na powiekach i nic więcej. To jest bardzo lekki makijaż. E, dziewiąte. Co sądzisz o dzieciach na YouTube? E, Co ja o tym sądzę? No oni tylko robią pośmiewisko. Ja na przykład jak obejrzałam jedną z dzieci, to po prostu tak się wyśmiałam, bo naprawdę to jest pośmiewisko tylko. Dziesiąte, czy ktoś cię hejtuje? Niestety nie. E, teraz już będą takie luźne już pytania. Sok czy woda? Jak na takie upalne dni to woda. Cola czy e, Pepsi? Powiem szczerze, że, że Pepsi. E, spód, spodnie czy sukienki? E, spódnice czy sukienki? Sukienki. Disco polo czy inne? Ja już disco polo tak już nie jestem na tej trendy, trendy, czy jakoś tak ktoś tam mówi. Tylko e, te angielskie piosenki już dla mnie są topem. dwa tysiące szesnasty. Zima czy lato? Lato. E, słońce czy deszcz? Słońce. Kot czy pies? Pies, bo ja kocham, <clears throat> bo ja uwielbiam psy. Sztuczność czy naturalność? I już wam mówię, że naturalność, bo jak coś sztucznego, to po prostu na przykład jakieś ubrania sztuczne, to to po prostu jest takie, taki ma dziwny dotyk, o tak powiem, taki jakby sztuczny. No, taki jakby. Dobra, to na tyle tego Q and A. E, nie wiem, może to było fajne, może nie. I teraz czekam na, wie-, na więcej pytań, takich już podstawowych. Albo i też jakieś wyzwania, czy coś takiego. Wyzwania też mogą być, albo jakieś challenge, czy coś takiego. Piszcie w ogóle w komentarzach pod tym filmem jakieś challenge, wyzwania, tagi. No. No to pa, do kolejnego odcinka. I jeszcze zapomniałam. Komu się spodobało, łapkę w górę. To jest pierwszy, kto pierwszy mnie ogląda, to warto zasubskrybować. Naprawdę warto zasubskrybować. To dobrze, no to słuchajcie, no to do kolejnego odcinka. I życzę wam udanych wakacji i to pa, do kolejnego odcinka.